Nie jest to na pewno łatwa praca. Ktoś kiedyś powiedział, że misje to nie rurki z kremem i całkowicie się pod tym podpisuję. Mówi się, że do trzech razy sztuka. Ja mogę powiedzieć, że w moim przypadku to było do trzech razy Afryka, dlatego że trzykrotnie wyjeżdżałam w charakterze wolontariusza, misjonarza świeckiego. Głównie pracowałam z dziećmi ulicy i najdłużej pracowałam przez rok w Ganie, w Sunyani. To jest taka mała miejscowość, w której jest ośrodek Salezjanów, który nazywa się Don Bosco Boys Home, czyli Salezjański Dom dla Chłopców ulicy. I tam przez rok pracowałam z grupą trzydziestu chłopaków jako ich wychowawca, jako ich animator, jako ich nauczyciel, starając się być dla nich przykładem. Faktycznie ksiądz Bosko miał rację, mówiąc, że najważniejsze, żeby oni byli młodzi, żeby ich kochać. I często właśnie to była jedna z tych nielicznych motywacji, żeby wstawać rano i pomagać chłopakom przy odrabianiu lekcji, żeby być dla nich wieczorem, jeśli mieli stłuczone kolano, albo żeby faktycznie wychodzić kilka razy w tygodniu na ulicę i, i po prostu być z dzieciakami, żeby dla nich znaleźć czas, żeby zorganizować im jakąś zabawę, żeby się z nie razem z nimi pomodlić. Moje najpiękniejsze wspomnienie to jest dziesięcioletni Erik, e, który jak go poznałam, nie umiał ani czytać, ani pisać. E, e, nie umiał siedzieć na krześle na pewno nie dłużej niż minutę, ani trzymać ołówka, a po kilku e, miesiącach dość <laughs> trudnej współpracy e, faktycznie udało nam się przygotować go do tego, żeby poszedł do szkoły i po kilku latach, kiedy go spotkałam, e, dowiedziałam się, że jest e, jednym z najlepszych uczniów w klasie, ale przede wszystkim dlatego Erik jest moim najlepszym wspomnieniem, bo to dzięki niemu zrozumiałam, co znaczy Jezu, ufam Tobie, bo od wtedy faktycznie bardzo świadomie zaczęłam się modlić tymi słowami. I wiem, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Siostra Faustyna nauczyła mnie bardzo dużego zaufania do Pana Boga, szczególnie w momentach, kiedy ludzkie siły zawiodły.
I to był właśnie ten moment, kiedy moje umiejętności, moje talenty czy moja wiedza były już bezużyteczne, nic już nie sprawdzało się, ale właśnie wiara w to, że Pan Bóg jest w stanie wszystko przemienić, sprawiła, że, że to, co było niemożliwe, stało się możliwe, więc zaufanie do Niego naprawdę pomogło mi dokończyć moją misję tam. Teraz na co dzień pracuję w Salezjańskim Wolontariacie Misyjnym Młodzi Światu. Jest to wolontariat, w którym właściwie urodziło się moje powołanie misyjne i po powrocie z misji zaangażowałam się tutaj jako wolontariusz, a teraz jestem jako pracownik i zajmuję się taką działką, która nazywa się Edukacja Globalna, a w praktyce chodzi o to, że jestem jedną z osób, która prowadzi warsztaty dla dzieci i młodzieży, dzięki którym możemy przybliżyć tą rzeczywistość misyjną właśnie tutaj, nie tylko w Małopolsce, ale też w różnych częściach naszego kraju, w Polsce. Czy czekam na lipiec dwa tysiące szesnasty? Tak, bo nie mogę już się doczekać tego czasu, kiedy Pan Bóg pokaże, jak wielkie miłosierdzie i miłość ma dla wszystkich i jak bardzo chce nas nauczyć tego dla siebie nawzajem. Będę na Światowych Dniach Młodzieży.